Wśród ciemności okalającej Muken szczęk miecza jest jedynym wiwatem, pustka zaś jedynym kibicem podczas Kenpachi Bowl. Przyznam, że czekałem na ten moment, chyba najbardziej spośród wszystkich do tej pory przedstawionych. Jednak czy było warto? Zaraki w trakcie walki co chwila odpływa, jakby na moment tracił przytomność. Jest to nostalgiczne uczucie, ponieważ choć walki sprawiają mu przyjemność, tylko raz do tej pory zdarzyło mu się tak kompletnie zatracić. Właśnie z Unohaną, wiele lat temu. Nie zdaje sobie jednak sprawy, że sytuacja wygląda zgoła inaczej. Żeby to jednak zrozumieć, musimy cofnąć się o wiele lat. Otrzymujemy retrospekcję rozpoczynającą się od klimatycznego przedstawienia nazwy odcinka Bitwa, kształtującego się z obmywanej deszczem krwi na ostrzu miecza. Całość w dodatku utrzymywana jest w dość specyficznym tonie przywodzącym na myśl filmy Kurosawy, przez co tym bardziej opowieść zdaje się mieć wydźwięk odbywającej się w odległej przeszłości. Dawny kapitan 11 oddziału oraz pierwszy Kenpachi, Unohana, poluje w Rukongai na przestępców, co jest jedynie fasadą. Tak naprawdę poszukuje godnego siebie przeciwnika, jednak wszyscy do tej pory okazywali się być rozczarowaniem. Podwładny Unohany rozumie jej zakusy, jednak zauważa przy tym, że nie niosą one ze sobą nic poza ogromną górą ciał. Jednak okazuje się, że ta nie jest dziełem Unohany, a młodego chłopca, który dzikim wzrokiem przyszywa ją ze szczytu, by po chwili rzucić się na nią i zadać ranę między obojczykami. Kobietę ogarnęła nieporównywalna z niczym innym ekscytacja. W poszukiwaniu walki skłonnej dać jej radość nigdy nie przypuszczała, że odnajdzie ją wśród wymiany ciosów z dzieckiem. Niestety jednak chłopiec był od niej silniejszy, lecz zamiast zakończyć pojedynek, chciał cieszyć się nim jak najdłużej. Nigdy wcześniej nie czuł takiej radości z walki i pragnął, by to uczucie trwało. Dlatego stopniowo zaczął nakładać na siebie blokady, osłabiać się i dawać jej fory, w konsekwencji przegrywając starcie. Unohana poczuła się tym faktem dotknięta. Rozumiała, że przez jej własną niemoc stłamsiła talent, który ją przerastał i który powinien odebrać jej tytuł Kenpachiego. Po latach jednak, kiedy Zaraki dołączył do Gotei 13, zabijając poprzedniego kapitana 11 dywizji, Yachiru zauważyła pewną rzecz. Mianowicie za każdym razem, kiedy mężczyzna walczył na granicy życia i śmierci, okowy jego umysłu stopniowo pękały, odblokowując po trochu jego prawdziwy potencjał. Dlatego teraz kobieta wykorzysta to, by zmazać z siebie grzech. Będzie go zabijać i wskrzeszać setki, tysiące razy, ile będzie trzeba, do momentu, aż odzyska on swoją moc. I tak powracamy do rzeczywistości, gdzie Zaraki wciąż umiera i odradza się, za każdym razem zyskując na sile, co zresztą sam zauważa. Początkowo był w stanie jedynie reagować na ciosy osoby, która była dla niego wzorem. Z czasem jednak zaczął kontrować ataki, a nawet zadawać pomniejsze obrażenia. Podczas tego fragmentu Unohana wygląda wprost niesamowicie. Jej ruchy są pełne gracji i płynne niczym taniec, ale przewija się w nich jakaś upiorność. Wyłania się z ciemności niczym zjawa, a jej twarz, niewzruszona nawet w obliczu otrzymywania ran, co jakiś czas przyjmuje groźny, Psychopatyczny wręcz wyraz, który osiąga swój szczyt, kiedy Zaraki zadaje wydawać by się mogło śmiertelny cios. Wtedy właśnie Unohana przypomina o swoich zdolnościach Kaido, które posiadła nie by wspierać rannych, aby móc rozkoszować się walką jak najdłużej. Jest to pierwszy raz w trakcie starcia, kiedy leczy siebie, a nie Zarakiego. Oraz moment, kiedy zabawa w walkę się kończy.
挽回。
Wiem, że trochę schodzę z tematu, ale jeżeli miałbym wybrać swoją ulubioną serię gier kiedykolwiek, bez wahania wskazałbym serię Souls. I do tej pory, oglądając anime lub czytając mangę, jedynie w Berserku oraz Osama Ranking miałem wrażenie, jakbym oglądał coś w zbliżonym tonie. A teraz doszła do tej listy trzecia produkcja. Minazuki wygląda jak żywcem wyjęte spod pióra Miyazakiego. Kontrolowanie krwi niczym ostrza okraszone przygrywaniem wiolonczeli przechodzącej w chóralny spektakl pompatyczności. Majstersztyk. Jeżeli również graliście w tytuł od From Software, jestem niemal przekonany, że podobne skojarzenia nasuwają wam się na myśl. Ostrze zwiększające swój zasięg dzięki osoczu niczym rzeki krwi. Taniec miecza zadający obrażenia wszędzie wokół to wypisz wymaluj Malenia, natomiast całość najbardziej przypomina mi Lady Marię z wieży astralnej. Nawet historia jest podobna. Posłuchajcie. Lady Maria była przedstawicielką ludu Cainhurst, podłokrwistych wykorzystujących w walce krew. Przez zagrożenie ze strony bestii powstała organizacja łowców, do której pierwszy z nich, German, przyjął Marię jako jedną z pierwotnych członków. Unikała jednak stosowania technik krwi, a ostatecznie całkowicie porzuciła drogę miecza, wyrzucając swoją katanę Rakuyo do studni, by otworzyć azyl dla potrzebujących. Odchodząc już jednak od Soulsów, Minazuki jest przepiękne i samą walkę oglądałem z wypiekami na twarzy kilkukrotnie. Zdolność przemienia miecz Unohany w krwawe ostrze, a osocze wytryskując z ziemi zalewa całą okolicę. Kobieta jest w stanie wykorzystywać ją do ataków zarówno jako przedłużenie miecza, jak i dalekodystansowe pociski. Krwawe cięcia dominują nad Zarakim, który nie ma nawet chwili do namysłu. Idąc na wymiany odbija się od niekończących się ostrzy. Utrzymując dystans jest smagany przez krwawy bicz, a jeżeli nawet uda mu się zadać cios, rana na ciele oponenta momentalnie się zasklepia. Zaraki pada i podnosi się, wciąż doświadczając w jego opinii chwilowych zaćmień. Do momentu, aż zaczyna się rozpuszczać. Kiedy tworzyłem materiał o Unohanie, postanowiłem nie rozwodzić się zbytnio nad umiejętnościami jej Bankai, o co zresztą byłem pytany w komentarzach. I cieszę się, że podjąłem taką, a nie inną decyzję, ponieważ zawsze mi się wydawało, że scena topnięcia nie jest jej faktyczną umiejętnością, a wyobraźnią Zarakiego. Formą pokazania, jak głęboko zakorzenione były jego ograniczenia. Przede wszystkim oddzielenie między skórą i kośćmi jest zbyt równe jak na coś spowodowanego przez rozbryzg. Po drugie, dlaczego sama Yachiru miałaby stać się ofiarą swojej własnej umiejętności i rozpuścić sobie twarz? Dlatego jak wspomniałem, uważam, że jest to po prostu wyobraźnia Zarakiego. W trakcie walki cały czas odzyskiwał on swoją moc, kawałek po kawałku. Nawet w obliczu Bankai stawał się coraz silniejszy.
Jego ruchy przestawały polegać jedynie na barbarzyńskim wymachiwaniu mieczem na oślep, a również zaczęły nabierać gracji. Zaczęły płynąć i przypominać szermierza. Przypominać Unohanę. Kobieta stopniowo podnosi poprzeczkę, dostosowując swoje ataki tak, aby Zaraki mógł zaliczać regularny progres. Lecz teraz doszło do momentu, kiedy może dać z siebie wszystko. Pojedynek staje się czysty, pierwotny i według mnie dokładnie to widzi Zaraki. Roztapia się jego prawa ręka, czyli ta, którą dzierży miecz, oraz prawa część twarzy, na której założoną miał pieczętującą opaskę. Teraz jednak widzi wszystko takim, jakim jest. Oczyszczonym, nagim okiem, nieprzysłoniętym niczym, nawet powieką dostrzega równie czystą Unohanę i zaczyna rozumieć, że do tej pory spał. Następnie, kiedy dochodzi do tychże wniosków, mentalnie powraca do rzeczywistości, a wszelakie oznaki rozpuszczania się momentalnie znikają. W tym momencie budzi się prawdziwy Zaraki, który przebijając Retsu kończy jej żywot oraz zmazuje z niej grzech, ciążący na jej barkach przez tak wiele lat. Rzeki krwi momentalnie znikają, a kobieta w ostatnich chwilach żegna się z Zarakim, komplementując zadany przez niego cios. I w kwestii tej sceny z niektórych komentarzy dało się wyczytać grymas niezadowolenia, że dlaczego musiała umrzeć, przecież to bez sensu. Nie mogli po odblokowaniu jego mocy oboje walczyć z najeźdźcą? No właśnie nie. Sama Unohana już dawno była martwa wewnętrznie. Za młodu Zaraki odebrał jej niemal wszystko, co miała. Jej duma wojownika i przyjemność z walki zostały roztrzaskane przez fakt, że nie tylko była słabsza, ale też doprowadziła do zniszczenia niepowtarzalnego talentu. Droga miecza, którą podążała, mówi, że jeżeli trafisz na kogoś silniejszego, przestajesz walczyć dla siebie, a zaczynasz dla tej osoby. Dlatego od tamtego momentu wszelakie kroki, jakie poczyniła łącznie z rozwojem umiejętności Kaido, stawiane były tylko po to, by tego dnia naprawić dawne błędy i przekazać Zarakiemu wszystko, łącznie z oficjalnym tytułem Kenpachiego, który mu się należał. Druga kwestia natomiast to sam Zaraki. Zwróćcie uwagę na jego reakcję w obliczu śmierci Unohany. Nie może się z nią pogodzić, prosi, żeby nie umierała, ponieważ on chce walczyć dalej, nie ma dość. Myślę, że tak naprawdę była ona w stanie się wyleczyć, jednak taki czyn spowodowałby, że jej trud poszedłby na marne. Mężczyzna zatracił się w walce i sytuacja, gdzie Unohana mówi dobra, starczy, jesteś zdrowy, ho idziemy, a mężczyzna odkłada miecz i wychodzą, raczej nie byłaby możliwa. Gdyby natomiast kontynuowali, z racji, że Zaraki zaczął dominować, mógłby znów zacząć się powstrzymywać, byleby tylko nie zakończyć starcia. Ponownie nakładałby na siebie ograniczenia i w konsekwencji przegrałby, a to cofnęłoby cały proces do bazy pierwszej. Retsu była ścianą, która musiała zostać zburzona, aby nowy Kenpachi mógł ruszyć naprzód i szukać innych wyżyn niż ona. Dzięki temu może skupić się na kompanach dorównujących mu mocą, potężnych adwersarzach, ale też czemuś, na co do tej pory był głuchy. Głos jego towarzysza, jego Zanpakuto. Na końcu każdego chaptera przedstawiającego starcie między Kenpachim i Kenpachim można było zaobserwować ciekawe szkice. Mianowicie najpierw pojawiał się nieokreślony kształt, następnie krzyczący miecz Zarakiego, a na końcu dłoń mężczyzny sięgająca po niego. Ciekawy i subtelny sposób na pokazanie, że w tym miejscu zaczyna on rozumieć swoje ostrze. W anime natomiast pojawia się inny element, którego manga nie była w stanie przekazać, a o którym pisał Kubo w jednym ze swoich Q&A. Mianowicie miecz Kenpachiego posiada głos dojrzałej kobiety. Jest to ciekawe, biorąc pod uwagę, jak mało męskich postaci posiada żeńskie Zanpakuto.
Niemniej starcie kończy się. Zaraki opuszcza Muken, a my wraz z nim, żeby trafić do Hoden, Pałacu Feniksa, którego władcą jest Oetsu, twórca Zanpakuto, czy raczej powinienem rzec number one Zanpakuto creator. Wiedziałem, że będzie on ekscentryczny, ale na szczęście jest przy tym lekko strawny, no przynajmniej jak na moje gusta. Bałem się, że zrobią z niego rapującego B z Naruto, ale szczęśliwie skręcili w nieco innym kierunku. Na wstępie możemy zauważyć, że Oetsu jest jak Damian Marley i wita nas w swoim Pimpers Paradise. Atrakcyjne panie na prawo i lewo w otoczeniu odpustowego blichtru rozbudzają u Kona wrażenie przebywania w raju. Jednak Ichigo i Renji mają mieszane uczucia, a zwłaszcza w kwestii gospodarza. Koleżka jest kompletnie odklejony i bije od niego starym dziadem próbującym trzymać młodzieżowe trendy. Jeszcze zamiast Yoroshiku mówi Shikuyoro, czyli slangowy odpowiednik miło cię poznać. Jakoś kojarzy mi się to z Shatsuken z filmu Ali G in the House, zwłaszcza że w mandze, a przynajmniej w angielskim przełożeniu, nadużywał zwrotu respect. Rudy skład nie chce mieć z nim nic wspólnego. Przytłacza ich wręcz, no ale nie mają wyjścia, co Oetsu wykorzystuje. Zwraca uwagę, że naszym chłopakom brakuje luzu, a przydałoby im się trochę polotu i finezji. Dlatego zmusza ich do wykonywania niezręcznych póz, które fotografuje i potem ciśnie z nich bekę wraz ze swoimi lachonami. Lachonami z Tajlandii, ponieważ niedługo okazuje się, że choć wszyscy myśleli o pochwach, każda z nich to miecz. W każdym razie na miejscu zjawia się Mera, czyli prawa ręka Oetsu, która uspokaja sytuację w stylu Hiyori, po czym zabiera ekipę do prawdziwego Hoden, ku niezadowoleniu Oetsu i Kona, którego ten pierwszy nazywa dziwnym wypchanym pluszakiem. Na miejscu jesteśmy świadkami prawdziwego kontrastu. Niczym w cygańskiej chacie zewnętrzny przepych skrywa syf w postaci ledwo stojącej zbitki desek, otaczającej głęboki dół, na dnie którego rezydują Asauchi. Ostateczna, a zarazem pierwotna wersja Zanpakuto. Są to bezimienne miecze wykute przez Oetsu, które dzierżą adepci Akademii Shinigami. Poprzez wiele lat treningów odciskają piętno swoich dusz na Asauchi, by wytworzyć z nich swoje własne, unikalne Zanpakuto. Dlatego właśnie Oetsu nazywa je ostateczną wersją. Choć na ten moment nie mają wyjątkowej mocy, posiadają nieskończony potencjał i mogą stać się wszystkim. I owe ostrza na ten moment są wściekłe na Ichigo oraz Renjiego. Jeżeli chodzi o powód, zostało to nieco skrócone w anime, ale sens został zachowany. Nie chodzi tutaj bowiem o to, w jaki sposób się nimi posługujesz. Czy traktujesz je jako narzędzia, kompanów, zwierzątka czy kochanków. Chodzi o to, kto przewodzi. Shinigami czy Zanpakuto. Sprowadza się to do tego samego, co w przeszłości próbował przekazać Ichigo jego wewnętrzny pusty. Logika króla i wierzchowca, gdzie instynkt decyduje, kto będzie dominantem. Na tym właśnie ma polegać test Oetsu, na zdominowaniu Asauchi. Zarówno Renji, jak i Ichigo nie traktowali swoich ostrzy z uczuciem, przez co stały się one kruche i słabe. Istnieje opcja, by je naprawić, jednak aby członek Dywizji Zero rozważył taką opcję, mężczyźni muszą zdominować ostrza, by można było z ich pomocą przekuć stare w nowe. Nie będzie to jednak takie proste, ponieważ miecze nie mają zamiaru dać się zdominować.
Sądzą, że fundamentalnie różnią się od shinigami i nie chcą tworzyć z nimi całości. Są nastawione wrogo, a z oczodołów, w których znajdują się małe usta, wycieka ślina, sugerująca, że mogą chcieć pożreć swoich gości. Niemal 3 doby później, po ciężkiej walce Renjiemu udaje się osiągnąć cel, jednak Ichigo zawodzi po całości. Żaden z Asauchi go nie wybrał, a to oznacza, że niezależnie ile czasu spędziłby na miejscu, nie będzie możliwe wykucie dla niego Zanpakuto. Rudy rzuca się i nie może pogodzić z decyzją, jednak Oetsu jest nieugięty. Nazywa go fałszywym bogiem śmierci. Sugeruje, żeby nie wracał więcej do Soul Society, ponieważ nie jest to miejsce dla zwykłych ludzi, a następnie odsyła go do domu, aby tam zrozumiał źródło problemu. Patrząc na komentarze pod odcinkiem, zauważyłem, że wiele osób łapie się tutaj za głowy. Shinigami podczas nauki otrzymuje Asauchi, które później przekształca w swoje własne Zanpakuto. Kurosaki natomiast nigdy nie przeszedł tej ścieżki. Posiada miecz od razu, co w ogóle nie powinno być możliwe. Więc jak do tego doszło? Otóż kilka odcinków temu odkryliśmy pewien szczegół na temat pochodzenia Kurosakiego. I łącząc te dwa puzzle, myślę, że można się domyślić, dlaczego Oetsu nazwał Ichigo fałszywym shinigami. Jednak szczegółów dowiecie się z następnych odcinków, ewentualnie z mangi. Ogólnie rzecz biorąc, kozacki odcinek. Walka przypominająca starcie z Bloodborne'a była moją ulubioną do tej pory, choć bardzo bym chciała, by trwała chociaż troszeczkę dłużej. Dodam tutaj też, że podobała mi się wymiana zdań między Zarakim i Unohaną, nie zawierająca słów. Komunikowali się w kwestii swojego podejścia do walki przy pomocy wymiany ciosów. Ogólnie mam dwa zastrzeżenia. Po pierwsze, uważam, że szyk powinien być odwrócony, w sensie wydarzenia w Houden powinny nastąpić przed walką. Raz, że miałoby to sens biorąc pod uwagę chronologię z mangi, a dwa, po tak dobrej walce nagły przeskok do humorystycznego Oetsu i jego haremu był jakiś taki mało naturalny. Po drugie natomiast walka z Asauchi. Wszystko odbyło się poza ekranem, a chętnie zobaczyłbym choćby fragment, jak to wygląda. Niemniej są to tylko moje wrażenia, także serdeczna prośba, abyście podzielili się w komentarzach, co wy o tym myślicie. Miły mój, tyś niewinny, jak słońce. W następnym odcinku wszystko, tylko nie deszcz.